Siemano.
Elo.
Games Lam.
Games Lam, LamGamesTV. Kręci znowu filmiki.
Ta, jedziemy do Donalda. Naszym krusierem.
Cruiser.
Krusier kartel.
Cruiser.
Krusier.
Cruiser. Tak, bo ta fura będzie potrzebna do...
Wykonania tejże misji,
Mhm.
w której mamy wyeliminować Kenji'ego. Szkoda, bo koleś dobrą kasę płacił.
No cóż, tam może jeszcze większą będzie płacił kasę.
Dobrze by było.
Zobaczymy.
I tak mamy tej kasy.
Lodu?
No nie, jak lodu to już wiesz. Więcej niż lodu. Mamy kasy więcej niż lodu. <laughs> Waka-Gashira Wipeout. Jak triada P S X-a.
Okej. Wipeout, tak. Ta ścigałka kosmiczna.
Nothing drives down real estate prices like a good
Dokładnie, podobna do Descenta.
A, była zbyt szybka.
old-fashioned gang war.
Mi się
Apart from
Ja nie lubiłem
podobało.
allocating play, but that might be going
jej.
Chociaż dużo nie grałem.
too far in this case.
De- w Descenta dużo grałem.
Nie znam.
I've noticed the Yakuza and the Colombians are far from friends.
Nie grałeś nigdy w Descenta? Stary, trójeczka klasyk.
Let's capitalize on this business opportunity. I want you to kill the Yakuza Wakagashira, Kenji Hansen.
Fajna była, bo to była ścigałka, ale F P P.
Kenji is attending a meeting at the top of the
Hmm.
Wiesz, z oczy bohatera.
multi-story car park in Newport.
No tak.
Get a cartel gang car and eliminate him.
I też właśnie taki kosmos.
The Yakuza must blame the cartel for this declaration of war.
Czyli tak, mamy za zadanie zabić Kenji'ego.
Kenji'ego. Nie wysiadając z samochodu. Aby się nie strzelili, że ja to robię.
Mamy go zabić po to, aby Yakuza obwiniła kartel Kolumbijczyków o to.
Wywołać. Że to oni wywołali tą wojnę.
Mhm.
Tak. I będzie niezły dym. Ty, ale jak chyba zjadę z tego dachu, to już mogę wysiadać z fury.
Chyba tak, ale no... Lepiej, żebyś...
Nie ma co ryzy-, nie ma co ryzykować.
Wiem co, tam jest przecież wyskocznia. Wiesz, rozpędzisz się, rozjedziesz go i to wyskocznią wyskoczysz stąd.
No jak mi się uda, to tak zrobię.
No.
Jak nie, to nie.
Tylko właśnie, o właśnie, od dobrej strony jedziesz. Tak.
A tutaj mamy kolejną sekretną paczkę.
Paczusia. No, to dajesz. Chwila prawdy.
Dla nowego wizira.
Nie, dla pajdaka.
<laughs> Dla nowego pajdaka.
A, jest.
No dłużej.
Ja go zbierę. O, i widzisz, tam jest wyskocznia.
Wiem, jest rampa, no.
Tylko jest sporo samochodów, więc nie wiadomo, czy nam się uda.
To nie, to nie wiem, czy mi się uda tak.
Ale spróbuj.
Wow, wow, wow. Dobrze, nie strzelają, to jest dobrze. O, jak, jaka.
O, tak jak jest spowolnione tempo. E T go home.
Bardzo ładnie to wygląda, tylko teraz trzy gwiazdki do... Wow, co to?
Widzę.
<laughs> Widziałem właśnie. Aha, teraz musisz się...
Now dump the car. Porzuć samochód?
Mhm.
Porzuciłem.
Już.
I się udało. I trzydzieści tysięcy. Dziękujemy za uwagę.
Tak. W efektowny sposób skończyliśmy tę misję.
Także trzymajcie się. Na razie.